Dzień dobry.
Dzień dobry. Pani na NFZ prywatnie? Dobrze, to proszę mi powiedzieć, co pani widzi?
R, U, H, A.
Co? Jak? Ruchanie? Aha. Założymy okularki. I teraz jak?
A.
Już lepiej. Dziękuję. Ale mimo wszystko uważam, że powinna się pani umówić do psychologa. No to jest jakaś potrzeba. Podświadoma. Dziękuję.
Uuu. Wow. O kurde. 4K Ultra HD. A? Aaaa!